Pedagogiczne. Szczególnie gorąco witam rodziców, no i Was, moi drodzy, którzy wróciliście do mnie po wakacjach. Widzę bardzo szczęśliwi, radośni, zadowoleni jesteście, że wróciliście. Uczniowie. Wakacje dobiegły końca, rozpoczyna się nowy rok szkolny. Wierzę, że te dwa miesiące letniej przerwy przyniosły Wam wiele niezapomnianych wspomnień. Były też okazją do odpoczynku, nabierania sił, leniuchowania i robienia tego, na co w ciągu roku szkolnego zwyczajnie nie mieliście czasu. Jestem pewna, że dzięki temu jesteście już gotowi na nowe wyzwania, które właśnie przed Wami stoją. Szanowni nauczyciele, wychowawcy i rodzice, Państwa wkład w wychowanie młodych pokoleń bełchatowian jest nieoceniony. To właśnie dzięki Państwa zaangażowaniu młodzież zdobywa wiedzę, ale też uczy się tego, co w życiu będzie im potrzebne. Być dobrym, zaradnym, cieszyć się ze swoich sukcesów, ale też radzić sobie z porażkami i trudnościami. Życzę, abyście byli dumni ze swoich uczniów. Jestem pewna, że w przyszłości wyrosną oni na wykształconych i mądrych ludzi. Całej społeczności życzę, aby ten rok szkolny był taki zwyczajny, bez zdalnego nauczania, nieplanowanych przerw, niespodziewanych trudności. Niech to będzie czas spokojnej nauki i ciekawych przeżyć. Z wyrazami szacunku i pozdrowieniami prezydent miasta Bełchatowa Mariola Czechowska.